Nasz poczciwy spychacz przestał skręcać w lewo. Okazało się, że skleiły się tarczki bocznego sprzęgła. Tutaj jest cały ten kosz sprzęgłowy, już jest wyciągnięty. Po prostu nagromadziło się tu dużo brudów. To wszystko jeszcze zimą zamarzało. Tu jest specjalny otwór tam na dole, który był zatkany. Zrobiło się tu po prostu yy, jezioro takie i pordzewiały przelotki, tarczki, no i cały ten bęben. Także przestało to pracować i nie pomogło nic, żadna regulacja. Tak wyglądają te tarczki, dziesięć tarczek. No i sprężyny podwójne z zabezpieczeniem takim jak przy zaworach głowicy. Tu mamy nowy zestaw tarczek, oryginał rosyjskie i przekładki. W jeden kosz przychodzi dziesięć. Yy, zaczyna się tarczką cierną i kończy też tarczką cierną. Tu jeszcze pokażę, dorobiliśmy specjalny taki ściągacz do sprężyn. Tu, o, tu jest łożysko ze ścisku stolarskiego. Taśma hamulcowa, to jest jej jedna część, bo ona jest tutaj rozkręcana. Także nie trzeba wszystkiego wyciągać, żeby tą taśmę sobie wyciągnąć. Z dwóch części się składa. No tu niestety są pęknięcia, także pomyślimy prawdopodobnie o nowej.